Dzień dobry, witam Was w czternastym odcinku Kobiecanek. Ja nazywam się Alicja Bartkiewicz, a dzisiaj moją gościową będzie Olga Kordys Kozierowska. Dziennikarka biznesowa, działaczka społeczna oraz założycielka Fundacji Sukces Pisany Szminką. Zapraszam na rozmowę o budowaniu poczucia wartości, odwadze stawania za sobą oraz braniu odpowiedzialności oraz o tym, jak być sobą w dzisiejszym świecie. W świecie patriarchatu, nieustających zmian, pandemii oraz codziennych wyborów. Zapraszam Was na odcinek z Olgą.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Olga, powiedz mi, jakbyś miała siebie określić jednym słowem,
<laughs>
to co byś powiedziała?
Powiedziałabym multibaba, dlatego że ja po prostu uprawiam kilka zawodów w jednym, a poza tym odkąd takie poważne zmiany zaczęły się w moim życiu, to też coraz chętniej sięgam po nowe.
<laughs>
I też taki jest trochę świat, szczególnie dzisiaj, kiedy nie możemy nic przewidzieć, nic tak konkretnie zaplanować. Nowe zawody się tworzą, nowe potrzeby się tworzą, więc, a ja jestem na to po prostu otwarta. Więc nie powiedziałam jeszcze ostatniego słowa.
Mhm. <laughs> No właśnie, a bo powiedziałaś kiedyś coś takiego w jakimś wywiadzie czy w jakimś wideo, że twój sukces to jest zmiana przekonań o sobie, zmiana przekonań i praca nad tym, że żeby być tu i teraz, żeby się nie oceniać. I co to, co to znaczy? Jak to się, jak to się zaczęło, ta zmiana tych przekonań i, i co dzięki temu teraz dzisiaj masz?
Może zacznę od dziś. Dzięki temu jestem po prostu szczęśliwa i spełniona. Jest mi łatwiej radzić sobie z emocjami, ponieważ no, jakiś czas temu rozpoczęłam drogę poznania siebie i to jest naprawdę no, chyba najistotniejsza rzecz w naszym życiu. Odważyć się, żeby się poznać, poznać swoje reakcje, zastanawiać się nad źródłami tych reakcji, umiejętnie uwalniać emocje, odpowiedzieć sobie na pytania, czego ja chcę, czego nie chcę, co lubię, co mi smakuje, <laughs> co mi nie smakuje, jak lubię spędzać czas tak naprawdę ja, co mi daje ulgę, co mi daje radość. I wtedy docieramy do prawdy o sobie. I to jest przepiękne odkrycie. Oczywiście bywa też to odkrycie bolesne, bo zdajemy sobie wtedy sprawę, że przez na przykład większość swojego życia realizowałyśmy scenariusze innych ludzi. Najpierw rodziców co do wyboru, edukacji, tak zwanego fachu w ręku, no to byłam na pewno ja.
Następnie na przykład partnera, nawet przyjaciół, że wyjeżdżamy co wakacje gdzieś daleko i wcale się tam dobrze nie czujemy. No, mamy tę presję, że tak, no trzeba koniecznie, nie wiem, na Bali, do Tajlandii, na koniec świata ym, i, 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 i nie wiem, i brzuch nas tam boli, bo tak naprawdę nie odpoczywamy, tylko każdego dnia się zastanawiamy, czy, czy w jakiej odległości jest najbliższy szpital, jakby coś.
<laughs>
I, i potem okazuje się, że polskie Mazury i ta cisza i śpiewające ptaki, i odbijające się słońce w wodzie i zmieniający się klimat, który powoduje, że w Polsce coraz cieplej, to okazuje się, że właśnie to jest nasze miejsce spełnienia, chatka gdzieś w lesie albo nad morzem, albo jeszcze w innym miejscu i że nagle pozwalamy sobie na to, żeby realizować to, co jest nasze, żeby doświadczać tego, co jest nasze, a nie tego, co cudze.
No właśnie, ale coraz więcej osób o tym mówi i, i ja też o tym mówię i ty też teraz o tym powiedziałaś, że to jest, że początkiem tej drogi to jest poznanie siebie. Tylko coraz więcej osób o tym mówi, a potem coraz więcej osób pyta, no dobra, ale jak to zrobić?
Hm. No wiesz, ja, ja oczywiście to jest takie słowo zajrzyj do środka, no ale generalnie polega to na tym, że zaczynamy się ze świadomością słuchać, czyli po prostu wypowiadam jakieś słowa i się jakby nie puszczam tego, <laughs> jak wiesz, jak to często jest i po prostu daję się ponieść wszelkim emocjom, które się pojawiają, tylko nawet jeżeli się dam ponieść, to robię mm, stop, krok wstecz i zastanawiam się, no dobrze, dlaczego się dałam ponieść? W momencie, kiedy rozmawiamy z kimś i ktoś mówi jakieś zdanie, to często na przykład to zdanie wywołuje w nas ból albo agresję, kontrę um, lub inne emocje. No i my za tymi emocjami idziemy, zamiast, zamiast zastanowić się, dlaczego te słowa spowodowały u nas te emocje, bo to jest znowu informacja o nas, a nie o innej osobie, nie o innych ludziach. Oczywiście najprostsza rzecz to jest obwinić innych, czyli powiedzieć, ta świnia to mi tak powiedziała i ja wtedy się poczułam urażona.
Hmm. Mhm.
No dobrze, dlaczego się poczułam urażona?
Hmm.
To jest poznawanie siebie. Nie wiem, można zacząć też od prostych rzeczy. Czy wiesz, jakie jajka lubisz? Tak jak uciekająca panna młoda. Czy robisz zawsze omleta, bo twoje dzieci i mąż chcą omleta? Czy może twoje to są jajka sadzone? Czy lubisz właśnie spędzać czas w taki sposób i to cię relaksuje? Czy nie lubisz? Czy czytasz książki, bo naprawdę lubisz, czy masz presję, bo musisz być inteligentna? I musisz w, w swoim towarzystwie powiedzieć, no ja to w zeszłym tygodniu przeczytałam to i to, a tak naprawdę chciałabyś po, pooglądać, nie wiem, komedię, która może niewiele wnosi do twojego życia, ale daje ci relaks, bo to jest twój sposób na relaks.
Hmm.
I to jest tak, że my właśnie często próbujemy komuś zaimponować, coś udowodnić, zamiast zaimponować i udowodnić coś sobie.
Mm.
To jest jakby ta droga jest długa i to nie jest taki, ja wiem, że to nie jest popularne, bo my teraz mamy bardzo zmęczone mózgi w tym całym kowidzie i chcielibyśmy dostać szybką receptę na szybkie rozwiązanie. Ale tak po prostu nie ma. Może dlatego ja nie jestem taka popularna, jeżeli chodzi o mindfulness w sieci, dlatego że ja mówię prawdę, a ludzie tego nie chcą.
Mm.
Ludzie nie chcą słyszeć, że to jest wysiłek, że to zabiera czas, że stare nawyki bardzo łatwo wracają. No to jest tak jak taka opowieść z rowerem, jak oczywiście wiadomo, facet w dorosłym życiu zaczął, skonstruował rower, który skręcał w prawo, jak on skręcał w lewo. Czyli odwrotnie, tak?
Mhm. Mhm.
I uczył się na tym rowerze przez dwa miesiące i w końcu zaczął na nim jeździć. Dwa miesiące na wybudowanie nowego nawyku, bardzo prostego, bo to nie jest nawyk dotyczący naszych emocji czy, czy naszego jestestwa, tylko po prostu fizyczny nawyk skręcania w lewo, jak chcesz skręcić w prawo. Jak myślisz, ile czasu mu zajęło znowu, jak wrócił na normalny rower, żeby jeździć normalnie?
Trzy sekundy.
No właśnie, no. Może nie trzy sekundy, a ze trzy minuty. No w każdym razie to jest po prostu praca i ta praca tak naprawdę się nie kończy, bo wiesz, ja bardzo dużo medytuję, uprawiam jogę, uprawiam jogę kundalini, to jest no, ta joga związana z mindfulness.
Mm.
Bardzo dużo śpiewam mantr, co mi dużo też po prostu daje ulgi. Sobie nawet chodzę, wiesz, jak czy gotuję, czy coś robię, czy, czy, czy układam, czasem nawet jak coś piszę. I bardzo dużo słucham też muzyki, bo muzyka naprawdę rozpuszcza nasze komórki. Są momenty, kiedy po prostu znowu coś wraca, znowu coś puka i mówię, e, mnie jeszcze nie przerobiłaś.
I to jest właśnie ten moment, w którym coś do Olgi zapukało. Olga musiała na chwilę wyjść, zniknąć, uciszyć towarzystwo za ścianą. I już za chwilę wracamy.
Więc wiesz, na przykład właśnie teraz jest też dla mnie próba życie w, w warunkach covidowych, gdzie ja mam bardzo, bardzo dużo pracy. Ja nie mam tylko fundacji, mam też firmę, też robię różne artystyczne rzeczy.
Mhm.
No i mam troje dzieci, które teraz wszystkie są w domu i po prostu nie starcza mi pomieszczeń, nie starcza mi miejsca, żeby się ukryć. I to jest niesamowite. Moją największą potrzebą dzisiaj jest cisza. To jest, jakby to jest coś, co dziś dałoby mi największą ulgę. Po prostu cisza.
Mm. To jak opowiadałaś o tym, o tym skupieniu się na sobie i odnajdywaniu swoich potrzeb, to mi się skojarzyło z tym, co kiedyś powiedziałaś a propos tego, co mówisz swoim dzieciom, żeby, żeby budowały wartość na tym, co same w sobie widzą i żeby nie przeglądały się w oczach innych osób. I to jest dla mnie po prostu coś, coś znowuż coś, coś tak zwyczajnego, a coś tak pięknego i, i, i budującego, myślę. I to jest coś, co warto w ogóle mówić.
i o tym, o tym wspominać.
No to jest, wiesz, no jakby bardzo istotna kwestia, bo ja pracuję i wspieram kobiety już od ponad dwunastu lat i gdybym miała wymienić jedną rzecz, która nas wszystkie łączy, i kobiety wielkiego sukcesu, formatu, okładkowe, i te, które zaczynają, i te, które są młode, które, choć myślałam, że pokolenia młode będą od tego wolne, to jest po prostu niskie poczucie własnej wartości i porównywanie się do innych.
Hmm. Ale mi się wydaje, że to się zmienia wtedy właśnie, jak wchodzimy na tą drogę poznawania siebie. Że wtedy nagle jak poznaję siebie, to zaczynam wierzyć sobie. Jak zaczynam wierzyć sobie, to zaczynam mieć większe poczucie własnej wartości.
No to to wcale nie jest takie proste.
Oczywiście, bo to, to jest to, co ty mówisz, że to jest droga i ja też zawsze wspominam, że ta droga rozwojowa, która u mnie zaczęła się pięć lat temu, e, taka świadoma i taka z wyboru, to, no to się nie da raz na zawsze powiedzieć, dzisiaj będę, dzisiaj będę z miejsca mocy reagować. To jest cały czas praca, cały czas praca i wracanie do tego, tak jak na tym rowerze.
Czasem, żeby dokonać wielkiego skoku w przód, trzeba się cofnąć. I to cofnięcie wymaga od ludzi wielkiej odwagi, bo bardzo łatwo jest udawać.
Mhm.
Można udawać, że ma się super życie, można zaklinać swoją rzeczywistość. Każde kłamstwo powiedziane parę razy może stać się pozorną prawdą. Możemy mówić, że jesteśmy piękne, szczęśliwe, cudowne, że wszystkim się podobamy, że jesteśmy bogate, że robimy karierę, a w środku nasza mała dziewczynka krzyczy: Boże, zaraz się ktoś zorientuje, że nieprawda. I e, takie osoby szczególnie mm, no, w tym pierwszym momencie muszą się rozsypać, żeby się poskładać na nowo.
Mhm.
Bo zajrzenie, zajrzenie do tej małej dziewczynki i no, spotkanie się z prawdą po prostu jest mocnym doświadczeniem. No oczywiście w tym niesie się wielka wolność dla nas, ale ja znam wiele osób, które tego nie chcą zrobić, nie zrobią, nawet nie, jakby nawet nie podchodzą i wyśmiewają się w ogóle z, właśnie z mindfulness, z medytacji jakiejkolwiek, no bo medytacja to nie jest nic wielkiego, medytacja to po prostu posiedzenie w, w ciszy, trochę ze sobą i to nie jest też, wiesz, zen. Medytacja to jest trwanie od myśli do myśli, no bo to nie jest tak, że masz, nikt z nas nie jest joginem, znaczy no pewnie są oczywiście tacy, gdzieś siedzą w Tybecie i oni tam mają pusto w głowie, jak medytują, natomiast my w świecie zachodu, no to medytacja to jest po prostu przerwa pomiędzy <laughs> myślami.
Mhm.
I tyle. Czy, czy taki stan czasem alfa, jak jesteśmy bardzo zmęczeni, czy emocjonalnie, czy fizycznie, no to jak ja na przykład włączam sobie taką medytację prowadzoną, czy samą muzykę, to wtedy wchodzę w taki stan alfa, że już prawie śpię, a jeszcze nie. I to mi też daje ogromny odpoczynek, bo wtedy moje ciało odpoczywa, a ciało też czuje stres, też czuje pęd. Więc no, ja mogę tylko zachęcać, bo to, co dzisiaj ja czuję w życiu i jak mi wszechświat pięknie oddaje i dobrobytem w takim ogólnym znaczeniu i finansowym, i, i miłościowym, <laughs> i takim, jeżeli chodzi o pokazywanie mi różnych szans, które jakby rzuca przede mną, to, to jest niezwykłe, ale to naprawdę jakby jest efektem tej energii. Energii, nad którą ja pracuję, nad energią swoją, nad tym właśnie, żeby nie oceniać ludzi, żeby być otwartą, żeby darzyć ludzi czułością i miłością. I to jest też kolejna rzecz, która, no, o której chciałabym powiedzieć, to jest ta czułość, wiesz co, i miłość do siebie. Bo my nie mamy tej miłości i czułości do siebie, ale wymagamy, by dostać ją od innych. I jesteśmy coraz bardziej sfrustrowane, coraz bardziej wściekłe, twierdzimy, że mąż nas nie kocha, partner nas nie kocha, przyjaciółka jest świnią, dzieci są y, oczywiście niewdzięcznymi bachorami i tak dalej. Natomiast my same nie dajemy sobie ani odpoczynku, nie dajemy sobie czułości, nie patrzymy na siebie z czułością, ciągle się sabotujemy, obrażamy, patrzymy rano w lustro i myślimy, o Jezu, kolejna zmarszczka, Boże, to mi wyskoczyło, co to za włosy, Jezu, brzuch mi utył, jestem obrzydliwa. I, um, i to wszystko <laughs> po prostu w nas jest. I jeżeli w nas jest, to to otrzymujemy od innych.
Mm.
I naprawdę jakby ja jestem stuprocentowym dowodem na to, jak byłam trzydziestką, um, nie mogłam na siebie patrzeć w lustro, byłam naprawdę pogardliwa wobec siebie. I to mi nie przynosiło nic dobrego z zewnątrz. Więc to jest oczywiście zawsze wybór nasz i możemy zacząć coś robić dla siebie dobrego i dotykać tego szczęścia. I to nie jest powiedziane, że potem wiesz, jak przejdziesz taką drogę duchową, to potem już tylko płyniesz na chmurce i po prostu wypłyniesz tęczą i wszystko jest cudownie.
<laughs>
Bo, ma, bo masz chwile lepsze i lżejsze, tylko że ta, jakby ta, wiesz, ta sinusoida <laughs> jest mniejsza.
Mhm.
Nie masz, wiesz, o, uniesienie, potem dół straszliwy, uniesienie, dół straszliwy, tylko po prostu jakby jest to bardziej zbalansowane.
Mhm. To prawda, mi się wydaje, że to jest bardziej zbalansowane, ale też jesteśmy w stanie szybciej zauważać różne rzeczy, czy też swoją reakcję, albo zauważać, oho, jestem w tym dole i teraz po-, pobądź w tym dole, bo tylko pobycie w tym dole pozwoli ci nagle być, być na tej górce, bo mi się wydaje, że właśnie ta akceptacja stanu obecnego jest kluczem w ogóle do jakiegoś, do jakiejś zmiany.
Tak, tak.